Daniel Martyniuk znów zaskoczył fanów, tym razem w zupełnie inny sposób. Po aferze samolotowej, gdy według relacji świadków miał zachowywać się agresywnie wobec załogi i doprowadził do awaryjnego lądowania w Nicei, wiele osób obawiało się, że syn Zenka Martyniuka znów wpadnie w spiralę skandali. Tymczasem kilka dni później Daniel opublikował w sieci wzruszające zdjęcia z chrztu swojego synka Floriana, który odbył się 26 października w Wasilkowie. Uroczystość była spokojna, kameralna i pełna emocji, choć zabrakło na niej Zenka Martyniuka, co natychmiast wywołało plotki o chłodzie w rodzinie. Mimo to Daniel po raz pierwszy od dawna pokazał się z zupełnie innej strony jako dumny ojciec. Na Instagramie opublikował zdjęcie białej szatki z wyszytym imieniem synka i słowami „Dziecko to dar od Pana”. Kilka dni później dodał kolejny kadr. Mały Florianek po kąpieli, uśmiechnięty i spokojny. Podpisał go krótko: nie ma to jak szczęśliwy Florianek po kąpu kąpu. Ten gest rozczulił internautów. Komentarze pełne były ciepła i wsparcia. Czy to początek nowego, dojrzalszego etapu w życiu Daniela Martyniuka?